Czas do porannego rozruchu fizycznego 5 minut! Kompania dowodzenia na drodze dwuszeregu frontem do stołówki zbiórka!
Pierwsze dni wiosny to idealny czas na szkolenie poligonowe wojsk inżynieryjnych. Trudne i zmienne warunki atmosferyczne, wysoki stan wody w rzekach czy rozmoknięte drogi to warunki, w których swój kunszt i sprawność działania mogą zaprezentować te wyjątkowe jednostki naszej armii. Nieprzypadkowo miesiąc kwiecień jest miesiącem wojsk inżynieryjnych. Łatwo wtedy o saperską pogodę. Korzystając z tej wyjątkowej okazji odwiedziliśmy 4. Głogowski Batalion Inżynieryjny, gdzie zawodowi żołnierze ćwiczyli z rezerwistami oraz elewami Narodowych Sił Rezerwowych.
Skip A. Wysoko kolana. Skip C.
Następny numer SK 10 432. Starszy Gołąb.
Te warunki nie odbiegają od tego, do czego przywykli żołnierze. A bardziej żołnierze rezerwy i Narodowych Sił Rezerwowych, których mamy okazję w tej chwili szkolić w ramach naszego szkolenia poligonowego, a traktują to trochę jako atrakcję, trochę jako przypomnienie młodości dawnych lat, kiedy jeszcze służyli w zasadniczej służbie wojskowej. Jest to jakaś odskocznia, ale przyzwyczaja nas do pracy w realu, do tego, co się dzieje na co dzień.
My znajdujemy się około 5 km na północny wschód od miejscowości Głogów. Drogę będziemy rozpoznawać z kierunku północnego wschodu na południowy zachód. Pierwszy zastęp Radek, Piotrek, szperacze, praca na wykrywaczach. Drugi zastęp ubezpieczenie. Trzeci zastęp wykonują niezbędne pomiary szerokość drogi, długość drogi. Czwarty zastęp ubezpieczenie tylne. Poruszamy się w tamtym kierunku, krótkie sygnały dowodzenia. Stój, zalegaj, naprzód, w lewo, w prawo. Zrozumiane?
To jest.
Czy już każdy wie, co ma robić?
To jest.
Naprzód. W dniu dzisiejszym wykonujemy zadania wsparcia inżynieryjnego wojsk własnych. Naszym zadaniem jest rozpoznanie drogi. Drogę marszu przygotowujemy pod przejazd kolumn wojsk własnych oraz wojsk sojuszniczych. Pomiary wykonujemy pod ewentualną konieczność prowadzenia prac inżynieryjnych na tej drodze, uzupełnienia ubytków w drodze, bądź też wykorzystania miejscowych zasobów materiałowych.
5,50.
Pluton Ochrony i Regulacji Ruchu są to żołnierze rezerwy, którzy w większości służbę zasadniczą odbywali około 10 do 15 lat temu. Teraz wykonujemy marsz ubezpieczony do stanowiska dowodzenia. Żołnierze muszą bacznie obserwować swoje sektory, wypatrywać przeciwnika. Chodzi o to, żeby zabezpieczyć bezpieczny przejazd kolumny.
Wykonać wzmocnienie drogi na odcinku 42 metrów! Pluton drogowy wykonuje w tym momencie wzmocnienie drogi przy pomocy etatowych środków, w tym wypadku płyt LPD, czyli lekkiego pokrycia drogowego. Żołnierze rozkładają płyty, są one spinane ze sobą oraz usztywniane za pomocą kołków, które w tym momencie wbija jeden z żołnierzy. Jedna płyta waży około 50 kg, ciężar ten jest rozłożony na dwóch żołnierzy, którzy odbierają te płyty z pojazdu oraz układają na podłożu. Mimo że działamy w tylnej strefie działań, możemy spodziewać się ataku grup dywersyjno-rozpoznawczych, dlatego też ubezpieczenie musi być w każdej chwili. Siekierka 04, tu Okatnia 30, odbiór.
Okatnia 30, tu Siekierka 04, odbiór.
Tu Okatnia 30 melduje wykonanie sygnału droga, odbiór.
Zrozumiałem, odbiór.
Mój pluton otrzymał zadania wykonania przeprawy na przeszkodzie wodnej. Obecnie żołnierze montują wiatrownicę. Przeprawę wykonamy przy użyciu mostu składanego DMS-65. Jedno przęsło możemy nawet do 33 metrów. Nośność mostu dla pojazdów gąsienicowych do 60 ton, dla pojazdów kołowych 30 ton. Możemy zrobić jednojezdniowy lub dwujezdniowy, szerokość jezdni 4,2 metra. Obecnie mamy zaangażowanych 10 ludzi, 4 ludzi buduje wiatrownicę, 2 ludzi mamy na ubezpieczeniach, jeden operator hiaba. Hiab, jak widać, jest to żuraw do przenoszenia najcięższych elementów, kratownic płaskich oraz innych elementów mostu. Nasze działanie jest ukierunkowane na szybkość, działamy pod presją czasu. Musimy działać zgodnie i zespołowo.
Pomarańczowy, tu Czeremcha 03, odbiór.
Przystąpić do załadunku sprzętu. Pływający transporter gąsienicowy służy do przewozu desantu bądź też sprzętu wojskowego. Na pływającym transporterze może znajdować się do 72 osób desantu bądź też 15 rannych. Natomiast jeżeli chodzi o sprzęt wojskowy, załadunek tego sprzętu nie powinien przekraczać 10 ton na wodzie i 5 ton na lądzie. W tym momencie ładujemy samochód ciężarowo-terenowy typu SAR 266M.
Znajdujemy się na pływającym transporterze gąsienicowym, dostosowany do ratowania ludzi i mienia. Ten jest jeszcze dodatkowo doposażony. Dzięki temu możemy załadować większą ilość zwierząt. Są specjalne, można powiedzieć, homonta do tego, żeby je tu zamocować, żeby w trakcie transportu nie bały się. Specjalne odbojniki, które przydały nam się na powodzi w Bogatyni. Wioska była zalana, kobieta rodziła i musieliśmy dopłynąć do budynku, żeby ją z drugiego piętra wyciągnąć i przetransportować na suchy brzeg i stamtąd ją odebrała karetka.
Siekiera 41, tu Czeremcha 03, odbiór.
Czeremcha 03, to Siekiera 41, odbiór.
Wykonać fala. Na lądzie transporter pracuje oczywiście na gąsienicach, natomiast po wejściu do przeszkody wodnej przełącza na śruby, które napędzają transporter. Prędkość tego transportera na lądzie do 40 km na godzinę, natomiast pływanie do 10 km na godzinę.
Pomaganie ludziom to jest to, czym ogólnie się zajmujemy. Od 97 roku praktycznie co kilka lat zdarza się, że gdzieś tam woda wyleje i sprzęt się sprawuje i naprawdę pomaga. Jeżeli będzie modernizowany i na bieżąco to, co będzie potrzebne, będzie dokładane, to naprawdę myślę, że jeszcze niejedno życie uratujemy.
Wojska inżynieryjne to przede wszystkim rycie w ziemi, roboty drogowe, prace związane z urządzaniem, utrzymywaniem dróg, mostów, to też oczyszczanie kraju na co dzień. To jest jeden z nielicznych rodzajów wojsk, który wiele zadań realizuje również w czasie pokoju na rzecz ludności, zwłaszcza w przypadku wystąpienia klęsk, katastrof żywiołowych. A to jest rodzaj wojsk, który szkoli się, ale i ćwiczy w praktyce w czasie pokoju.